Cześć kochani, a mamy dzisiaj czwartek i towarzyszyć nam będzie piękna, cudowna runa Berkano. Dzisiaj przytula nas Matka Ziemia. Dzisiaj to ona nas będzie prowadzić. Dzisiaj możemy się czuć doskonale na łonie przyrody. A dzisiaj możemy odwołać się do naszej kobiecej mocy i docenić tą kobiecą moc w nas. A wiecie co, Berkano jest symbolem też potrójnej bogini, prawda? Więc zwłaszcza dzisiaj do pań e, mam taką prośbę, żebyście odnalazły w sobie jak najwięcej aspektów kobiecości, jak najwięcej mm, hmm, takich, nawet nie wiem jak to nazwać, ale a jak nazwałybyście siebie? Jesteście matkami, być może kochankami, żonami, babciami, tak? A zobaczcie, ile kobiecości w was, ile różnych atrybutów w sobie zawieracie. Jak wielka jest w was ta kobieca energia i z jak wielu elementów w was złożona. Um, tak samo panowie, wiecie o tym, że macie w sobie pierwiastek waszych mam, bo tak naprawdę na początku, kiedy powstaje człowiek, jest płci żeńskiej, dopiero później wykształca się a, męska komórka, tak? Więc wy także zawieracie ten pierwiastek kobiecości. Może dzisiaj jest czas odwołać się do, do tej kobiecości, do tej czułości, do tego cudownego ciepła, do tej matczynej opieki, do wspomnienia, które sprawia, że poczujecie się jak w ramionach matki. Chciałabym, żebyście gdzieś zamknęli sobie oczy i nieważne jak było w waszych domach, nieważne czy tego doświadczyliście, czy nie, ale bardzo bym chciała, żebyście dzisiaj właśnie to poczuli, a żebyście poczuli się utuleni i żebyście wy poczuli, że wy także możecie utulić innych i utulić świat, żeby ta energia takiego ciepła, przytulenia, zaopiekowania emanowała z nas i rozchodziła się jak najdalej. Poczujcie to, skupcie się na tej pięknej Berkano, na tej pięknej, cudownej energii, na tej mocy Matki Ziemi, żywiołu Ziemi, na tej sile, która też z tego płynie. I niech ta moc czułości płynie przez nas, do nas i niech się wokół nas rozchodzi. Tego Wam, kochani, na dzisiaj życzę i mam nadzieję, że wraz ze mną będziecie dzisiaj rozsyłać tą czułość wszem i wobec. Trzymajcie się. Pa, pa.